Znowu mamy odcinek z serii Gotujemy z influencerami i dzisiaj jest z nami Michu!
Yeah!
Witam bardzo serdecznie.
A teraz wylosujemy, z kim Michu będzie gotować.
Tylko nie ze mną, bo ja już walczyłam.
O! Stop, stop, stop!
Wróci, patrz!
Tak,
Tak! Tak! To będzie najlepsza bitwa kulinarna wszechczasów.
A jako że Michu jest naszym gościem, to losuj, jaką kuchnię dzisiaj gotujecie.
To będzie bitwa na łyżki, a nie na danie.
Naszą kuchnią jest kuchnia francuska.
O nie!
Czyli tosty francuskie.
Ja się boję, że chłopaki pójdą zbierać prawdziwe ślimaki na ogródku.
Tak. Francja, jeżeli papoma, pancja, lecimy na shopping. Siema, siema, jesteśmy właśnie w dużym sklepie z wieloma rzeczami. Pierwszym moim daniem, czyli przystawką, będą winniczki, ślimaki. Ale oprócz tego mamy tu warzywa, więc weźmiemy szalotkę. Nie wiem co to. Rockpol. Urna, co to rockpol? Taki ser podupcony.
Witam bardzo serdecznie, witam w moim warzywniaku. Dzisiaj będziemy kupować rzeczy do zupy cebulowej. Ogólnie ja w gotowaniu jestem tak dobry jak w mówieniu, <laughs> czyli jak widzicie. Ale no co, może jakoś ogarniemy.
Drugim moim daniem, czyli daniem głównym, będzie ratatouille, który w filmie oczywiście zdobył największą notę. Znalazłem na ziemi karton bakłażan.
Bakłażan to jest fioletowy.
Fioletowy. Tak, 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 jak ta emotka, co się zawsze wysyłało do taty.
Chciałem się ciebie zapytać, jakbyś był masłem, to gdzieś był. I dokładnie byś był w tym miejscu, więc elegancko.
Ślimaki zdrowo zakręcone po burgundzku.
A to nie jest cheatowanie? No już mają przyprawę, już mają masełko w środku.
Bo one są tylko trochę doprawione, ale nie mają sosu, nie mają grzanek, nie mają tego wszystkiego.
Mąka, musztarda i gałka muszkatołowa. Dobra, Paweł, jakbyś był mąką.
Co jeszcze jest potrzebne? Podłużne pomidory. Dobra, weźmy zwykłe, nikt się nie kapnie, że nie jest podłużny, bo i tak go potniemy. Moje całe zakupy, idę do kasy. Witamy serdecznie w bitwie kulinarnej dwóch najbardziej kulinarnych kucharzy.
<laughs> Witam bardzo serdecznie.
Ja tutaj już sobie przygotowałem pięknie, pociąłem bakłażana, cukinię.
Będzie ciężko, będą trudności.
Ej nie, ja uważam, że kulinarnie nie jestem zły.
Ja uważam, że jestem tragiczny ogólnie. Przecież on śmierdzi.
Dobrze, że ten nóż był tak tępy, że nic mi nie stało.
Dobrze, że ja jestem taki tępy, to też mi się nic nie dzieje.
Dobra, no daj. Dobra, to już jest koniec tego odcinka.
Ma ktoś plasterek?
Minęło 5 minut.
Plaster Dom Genzie. Pola, czy cebulę się myje?
Ogry się nie myją, to cebuli też się nie myje.
O, to.
Moje danie będzie jak z bajki.
Moje danie będzie jak z horroru, bo będzie przerażająco pyszne.
Bo będzie miało w sobie krew.
<laughs> To też.
Dobra, ja widziałem na to lifehacka, żeby mnie cebula nie piekła, bo mnie strasznie piecze. Git. O Jezu! Tak to wygląda. Na razie nie wygląda jakoś superowo, ale poczekajcie, dajcie jej się udusić.
Tutaj. Ej, no wszystko mi zabrał złodziej! Pali się już?
Co ci zabrałem? Ej, nie mieszaj tego tym, przecież ja to sobie wyjąłem, kurna.
Mordo, ale ktoś mi zabrał!
Przeszkadzasz mi tylko w tym kulinarnym. O France de sowa, żeleme papa.
Mbappé, Paris Saint-Germain, Kanté,
Zafas. Zefelese. A zawa... Jame Massimo, a ty z gównino.
Jeden chciał być kucharzem, drugi chciał być malarzem, jeden ładny, drugi brzydki.
A ja kocham twoje...
Cebulę. Nie chcesz mi trochę pokroić cebuli?
No mogę, a w co?
No w kostki właśnie takie.
Pysznie pachnie, chętnie to zjem.
Dobrze, pochwała od kobiety, że dobrze sobie radzimy w kuchni.
Ej, faktycznie, ale tu bardziej do ciebie ta pochwała szła. Wydaje mi się, że moje babce na pewno tak nie pachnie dobrze. O, mamy cebulę gotową. To nie miało być na kostki.
To na co?
Poprzek na pół plasterki grubości około 1,5 mm, 2 mm.
No to masz w kostkę, całą miskę.
Ja.
I co, to jest ta twoja zupa cebulowa?
Tak ją podam. To nie ma tak wyglądać na pewno.
No.
To moja cebula!
Siadłem ci trochę bagietki, sorry.
Jest, panowie, pachnie. Dajcie go chwalić!
Każdy! A mamma mia! Dobra, czas na rozkładanie moich plasterków, żeby wszystko dobrze wyszło. Będzie to mega żmudna praca. Mam nadzieję, że wszystko ładnie wyjdzie.
Ej, mordo, pomachaj ten bulion.
Ależ tutaj pachnie, la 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 la.
To przez moją cebulę.
To jest syzyfa praca aktualnie.
Kurczę, kto mi dziabnął bagietę?
No głodny byłem, sorry.
Serio? Karmelizuje się delikatnie, jest coraz bardziej takie brązowawe, jest git.
Ja właśnie jeszcze zrobiłem glazurę z oliwy, czosnku oraz ziół prowansalskich, którą rozłożę na górze mojego dania.
Cebulka się zrobiła już. 250 ml białego wina, oczywiście alkohol wyparuje, więc to jest tylko dla aromatu. No to poszło 300, <laughs> ale co?
A moja potrawa będzie się robić przez jeszcze godzinę w tym piekarniku.
Teraz zajmiemy się moją przystawką, która nazywa się Croque Madame, czyli francuskie grzanki, czyli tosty.
Ej, ładnie pachnie.
Naprawdę?
No.
Nice.
Pachnie bardzo podobnie do zupy cebulowej, którą robiła Hania.
Naprawdę? Bardzo.
No, i wszystko samemu zrobiłeś.
No, serio, naprawdę.
Boże.
Jesteś dumny?
No.
Kucharzyna. Nasza zupa jest gotowa, więc zdejmuję z ognia.
A ja w tym czasie zaczynam robić sos do moich winniczków i przy okazji do mojego dania głównego.
Dziwnie dobra.
Ty, daj mi trochę tego beszamela.
Nie, mordo, nie tak dużo.
Troszkę do sosu, żeby zagęścić mi.
Drugą kromkę smarujemy obficie naszym beszamelkiem. Tak jest.
Dobra, ukradłem Michałowi trochę beszamelka. Mój sos teraz z własnego przepisu powinien być git.
Pięknie jest obficie. I teraz przykrywamy on z tej strony. Czy ty... Ej, co ty robisz? Co ty robisz?
No daj mi jeszcze troszkę, bo mi ten sos coś nie wyszedł.
Ale delikatnie, delikatnie. Powiedz ile.
Lej, no lej, lej. Dobra, git. Dzięki.
Ej, nie wiem, czy to będzie dobre u ciebie.
Ja też nie wiem, wymyśliłem samemu ten sos.
Znając ciebie, to będzie genialne u ciebie.
Uwaga, opening sera popiół.
Jak toj toj. Dobra, dodajemy ser śmierdzący toj tojem do moich ślimaków.
To jem.
Mogę wziąć jedną?
Za 5 zł.
Jedna mi styknie. Daję Albo dwie.
No to weź, no. Miała być jedna.
Jedna.
Nie, weź sobie.
Czas ściągnąć górną folię, więc nie wiem, jak to zrobić.
Weź może wyciągnij całość.
Uuu, lala, jak to wygląda, yeah.
Francja kojarzy się z miłością. Dlatego zrobię mi piękne serduszko z sera na mojej przystawce i będą zakochani w tym, bo od tego właśnie słynie Francja, w miłości.
Lipa, co nie?
Piękne serduszko.
Piękny sos. Jeszcze trochę, ale zobacz, jak to wygląda pięknie. No kurczę, sam Michelin by się tego nie powstydził.
Szach nie sprzątam.
Szach sprzątamy razem.
Kurde, sprytny jest. No dobry, skubany jest.
Uuu, la la.
I mega mnie to boli, że on u niego serio to ładnie wygląda, u mnie wygląda jak jakiś gówno. Papuguj od kostka nawet mi nie wychodzi.
Ej, no nie papuguj.
Ale ty masz... Chłopie, ja bym się nawet tym nie przejmował.
Przepotęga. Za coś takiego by, o Jezu, ile zapłaciliby w restauracji francuskiej. Za coś takiego, to byś nawet grosza nie dał.
Mordo, będzie przepyszne.
Co ty robisz?
Dekoruję. Pomóż mi dekorować, proszę. Chłopie, tyle ci pomogłem, dałem ci bagietkę.
Weź wywal ten talerz.
Czemu?
No bo obrzydliwie to wygląda. Tylko jedną ci robię.
Czemu się na łapy? Co ty gadasz? Wygląda totalnie lepiej niż moje wszystkie. Dziękuję bardzo.
Już, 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 bo przedobrzysz. My już nakładamy, dekorujemy, dekoruję też Michałowi.
I widzimy się na wielkiej próbie testu.
Wielkiej próbie testu. Dobrze! Woo!
Wow! Ej, bardzo ładnie to wygląda.
Ej, nie spodziewałam się, chłopaki, po was, że będzie tak dobrze, a jest bardzo ładnie.
To jest, proszę państwa, ratatouille i ślimaki. Ślimaki pewnie na przystawkę.
Ślimaki?
Są normalnie z serem.
Kochany, jest jeszcze ser. To jest croque madame prawdopodobnie, tak? Czyli Bechamel.
Madame?
To pachnie całkiem fajnie.
Nie, ślimaka zjadłaś?
No.
Nie. Stara, to zdanie główne, musisz to zjeść.
Przystawka.
Ale zjedzcie całego Fausti, co ty robisz? Oni się napracowali, 3 godziny stali w kuchni, a wy tylko tak liźniecie tego ślimaka. Całość!
Wiecie, co jest najgorsze? Konsystencja tego ślimaka.
A smakuje jak dyntka od rowera?
Smakuje bardzo dobrze, tylko konsystencja.
No właśnie jak dyntka od rowera? No.
Ej, Przemek, spróbuj to za mnie, jakby
Dobra, no.
I za mnie, i za mnie.
Ja nie tak dawno jadłem w Paryżu.
Przyjemna.
I zapłaciłem za to, za 3 ślimaki jakieś 100 zł. Dobra, no lecimy tu.
Spoko, nie?
Ej, szczerze? Takie same jak Paryż za stówę.
Ale słuchajcie, wy nie rozumiecie, bo ja całe dzieciństwo spędziłam ze ślimakami. Ja robiłam przedszkole dla ślimaków.
A no to teraz możesz je zjeść.
Ślimaki były moimi przyjaciółmi, ja po prostu nie dam rady zjeść ślimaka, no po prostu nie dam rady.
Ale to są specjalnie hodowane ślimaki do jedzenia.
Patryk. Dawaj ze skorupką.
Co ty robisz? Co jest grane?
Szacun dla chłopaków, że przygotowali ślimaki, bo to jakby...
Nie no,
Ale też trzeba tutaj wstrzymać się, bo czasami na przykład w jakichś takich większych supermarketach są już gotowe zapakowane, wiecie, próżniowo, z wszystkim.
Ale tego się nie dowiemy i to był mądry ruch.
Całość normalnie.
4. Bardzo dobra, jaka konsystencja?
No jak pieczarka, jak pieczarka.
Okropna Ja nienawidzę pieczarek!
Spodziewałem się gluta.
Boże!
Ej,
I wszystko oprócz.
Ale smak dobry.
Daj, jeszcze może spróbuję się.
Hania, musisz spróbować.
Hania, nie, naprawdę, naprawdę.
Ale moim zdaniem ugryzienie jest gorsze, bo się rozciąga się i w ogóle.
Ale smak ogólnie ma dobry, tylko ta konsystencja mnie... O, tu kawałek.
Ale słabiaki jesteście, daj mi jeszcze
Już wiemy, co będziemy dawać Hani na odcinkach jako kara.
Tak.
Ślimaki!
Smak dobry, ale świadomość, że to ślimak niedobra.
Dobra, ja proponuję, żeby teraz spróbować dania główne. Wy spróbujcie zupę, my spróbujemy tutaj ratatouille.
Kochani, jak wiecie, ja jestem królową zupy cebulowej i dla mnie to jest niesamowicie ważne danie, więc nie mogę się doczekać, żeby je ocenić.
Nie wiem, czy chłopaki wiedzieli, że autentycznie robi się tak, że się bierze po prostu i ściera ząbek cząstku i przez to on zostaje jak na tarce. Czy daj go po prostu tak, żeby czymś przyozdobić.
Jakie poker face.
<laughs> Nie wiem, która z tych dwóch opcji.
Jest mega kwaśna, jak na zupę cebulową.
kwaśna,
Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego.
Nie wiem, nie wiem. Dlaczego?
Nie wiem, czy tak powinno być, ale brakuje mi tu trochę przypraw, jakby jest mało, mało aromatyczne te danie, ale ciężko mi się odnieść do tego, jak to naprawdę powinno smakować.
Osoba B bardzo ładnie przyzdobiła talerze.
Bardzo, bardzo apetycznie.
Jestem ciekawa, czy tak jak w filmie będę miała teraz eksplozję smaków po prostu.
A jadłaś jak byłaś mała?
Nie.
No to nie będziesz miała.
Bo on miał, wiesz, flashbacki do dzieciństwa, bo mama robiła.
Ej, mega dobry jest ten ratatouille.
W porządku, takie neutralne dla mnie. Po prostu ja wolę więcej przypraw w każdym.
Jak widać mi smakowało.
Ja ogólnie jestem specem od ratatouille'a. Kocham i bardzo często zamawiam. Znam ten smak doskonale i jestem ciekawa, jak to tutaj będzie smakowało.
Ważna opinia teraz. Szuka, szuka,
Patrzą chłopaki, analizują każdą reakcję.
Faktycznie, brakuje trochę przypraw, ale smak jest bardzo zbliżony do tego, który jest normalnie. Tylko często w restauracjach jest podawany jeszcze z sosem takim jakby pomidorowym, pasatą, jakby to się gotuje w tej pasacie na przykład.
Dobrze ci te ślimaki wyszły. No zero reakcji jakby.
Według mnie danie A zrobił Michu, a danie B Oli, bo tak jak mówiłem, mi się wydaje, że Oli może przed nami kryć dużo tajemnic, a co do ocen, dla mnie wygrywa danie B, mimo że ślimaki sprawiły, że pobiegłam do toalety, w smaku były one dobre, a właśnie to chcę ocenić, a nie moje przywiązanie do ślimaków.
Ja mam zupełnie inaczej niż Hania. U mnie wygrywa danie A, według mnie przygotowane przez Oliwiera i była to zupa cebulowa z grzankami właśnie. Według mnie danie A, czyli croque madame i zupę cebulową robił Oliwier, a danie B Michu. I stwierdziłam, że Michu jest tą osobą, która by tak Wiecie, ładnie to przyrządziła i w ogóle.
Też tak pomyślałam.
Nie jestem w stanie zdecydować, które mi smakuje lepiej, dlatego dałam 7 i 7.
Ja obstawiłem, że Oliwier zrobił dania A, a Michu zrobił dania B. Bardzo lubię sos beszamelowy, bardzo lubię to połączenie.
Ja znowu wierzę w to, że podobnie tak jak Hania, że Oliwiera danie jest opcją B.
Oli, nie zawiedź nas!
Która była tutaj i też właśnie ta opcja bardziej mi smakowała, bo jej dałam, nie widać, bo mój pisak średnio.
Weź napisz!
Myślę, że opcja B, czyli właśnie ta, która była tutaj ze ślimakami, jest lepsza o tylko pół punkta.
A ja uważam, że ślimaki podał Oliwier, ponieważ chciał nas mocno zaskoczyć i że o nich się nie będzie spodziewał. Ślimaki i ratatouille były jednak trudniejsze do dopieszczenia. Reszta była super, ślimaki w ogóle super, więc daję po prostu większą, lepszą ocenę trudniejszym daniom i ładniej podanym. Dziękuję.
To uwaga, Mortalcia, głos będzie decydujący, bo jest ciągle remis!
Co? Ja dałem remis.
Nie.
Nie no, żartuję.
Dobra.
Okej, więc tak, ja dałem 25 setnych różnicy.
What?
Jedną oceniłem na 7, drugą na 7,25.
Teraz pytanie, którą?
I wydaje mi się, że Micha oceniłem lepiej. Czyli B.
Czyli danie B oficjalnie wygrywa.
Tak.
Chłopaki, zdradźcie nam.
Te ślimaki, które wyplułeś.
To, że to były ślimaki i mam nadzieję, że nie kupione, tak jak Bartek powiedział, tylko zrobione, no to to mnie chwyciło za ręce, bo ja też zawsze właśnie robię jakieś skomplikowane, za serce. <laughs> Bo ja też zawsze robię skomplikowane dania, mimo że nie umiem, więc doceniłem to.
W takim razie sprawdźmy, czy puchar z walki influencerów kulinarnej zostaje w domu Genzie. Chłopaki, przyznajcie się.
A tak czy siak zostaje w domu Genzie?
Czy zostaje w Genzie?
Czy zostaje w Genzie? Chłopaki, zdradźcie, który z was zrobił danie B.
Puchar zostaje!
Ale Michu, dobra robota, kanapeczki były przecudowne. Ja bym chciał na śniadanie.
Dla mnie zwyciężyłeś, Michu.
Szczerze? Nigdy w życiu już nie biorę udziału w to kulinarnych rzeczach. Takie to jest denerwujące to gotowanie.
Ślimaki kupiłem.